Dobry, dzień dobry. Dzisiaj o preparatach do ust, które stosuję w czasie zimy i jesieni. To są preparaty, które działają ochronnie, nawilżająco, odżywczo na suche, spierzchnięte usta. Już Wam opowiadam o każdym troszkę po jednym, dwóch zdaniach. Tu jest balsam Nuxa, to jest marka francuska, seria Very Rose, delikatny zapach, e, fajna konsystencja takiego masełka. W swoim składzie zawiera wosk pszczeli, ekstrakt z olejku różanego, masło shea. Mega odżywia, skóra jest po tym nawilżona, gładka. E, ona także nadaje nam lekkiego blasku, czyli może być stosowana też jako wykończenie makijażu. Bardzo lubię ten produkt, już właśnie mi się kończy i super działa właśnie na zimę, na jesień, jak chcę mocno nawilżyć i odżywić usta. Kolejny produkt to pomadka Emilii Wiłkowskiej, Balsamika. Produkt, który zawiera filtry U V A i U V B. Ma właściwości kojące. Przeznaczona jest również dla pacjentów onkologicznych. Ona świetnie po prostu działa na takie spierzchnięte usta, ponieważ działa kojąco, nawilżająco i natłuszczająco. Sprawdza się doskonale na wiatr, mróz i słońce. Regeneruje, pozostawia usta bardzo fajne, bardzo miękkie. Oczywiście nie mogłoby zabraknąć miodu. Miód e, posiada wiele składników, witamin, aminokwasów oraz enzymów, które nawilżają, ujędrniają, e, mogą również e, złuszczać naskórek. Miód działa dodatkowo e, antybakteryjnie. Możemy miód stosować jako peeling, jako składnik peelingu, bo dodajemy parę kropel oleju plus jeszcze cukier i peelingujemy usta. Albo też możemy stosować miód jako taką ala pomadkę, taki plaster, okluzję na dziesięć minut. Po dziesięciu minutach zmywamy i usta są gładziutkie. Ostatni produkt to lanolina, tutaj firmy Ziaja, sto procent lanoliny w lanolinie. Ona natłuszcza, zmiękcza, łagodzi, ma taki lekko żółtawy kolor. Jednak na ustach oczywiście jest bezbarwna, łagodzi wszelkiego rodzaju podrażnienia i wysuszenia. To jest takie moje top cztery, które używam i po nich usta moje nie są mm, popękane, spierzchnięte, są odżywione, ładnie się błyszczą, wyglądają na zdrowe. Tak to wygląda i mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny i że zima nie będzie taka straszna dla Waszych ust. Pozdrawiam serdecznie.